No nie powiem, fajnie to wygląda. Juu, obraca się i lecą baloniki. Super. O, jeden utknął. Cześć, witajcie, z tej strony Mangetsuu i witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Zagrajmy w Terrarię Isle of Voices. I właściwie witam was w trochę niecodzienny sposób, ponieważ jesteśmy w menu, dlatego że mamy aktualizację 1.3.2 i ogólnie mam teraz tak otwarte tutaj w tle changelog. No i na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać, że są to takie no mało znaczące zmiany, dosłownie pierdółki, ale jednak coś tu się na pewno przyda, coś przypadnie do gustu, jest parę fajnych rzeczy. Zacznę może od mojej ulubionej zmiany i właściwie po to teraz jestem w menu. Otóż jest napisane, że po osiągnięciu hard mode'a możesz wybrać typ zepsucia na swoim świecie podczas generowania, po prostu, no podczas tworzenia ogólnie. Więc jeśli teraz stworzymy sobie new, możemy large, to w sumie nie ma znaczenia, expert, to mamy do wyboru jeszcze Corruption, Crimson i Random, więc jeśli chcemy sobie po prostu pograć na Crimson albo Corruption, to nie musimy już generować po 5, 10, 50 światów albo gdzieś na ślepo, tylko możemy konkretny sobie wybrać. No i jeszcze jest opcja Random dla tych, którzy chcą mieć mimo wszystko niespodziankę. No to jest to bardzo fajna opcja. Podoba mi się, cieszę się, że coś takiego zostało dodane, bo naprawdę sporo z tym problemu było, jak się chciało coś robić na danym typie zepsucia. No i dobra, wycofam wszystko, wchodzimy na nasz świat. I tak, czy coś się tutaj zmieniło? Może jeszcze powiem wam o tych zmianach. Tutaj widzę, że zostały dodane jakieś imprezowe bloki, balony, balloon animal, nie wiem co to może być, jakaś nowa czapka, ogólnie rzeczy na vanity. Tutaj z tego co widzę, o, co by było fajne, to jeszcze to, że do zębatek zostały dodane walle z tego co widzę. Możemy sobie podejść pewnie tutaj i... O, proszę bardzo, są walle. Mój domek w znacznym stopniu jest zrobiony z zębatek, dlatego wydaje mi się, że super zmiana. Nie wiem, czy będę tu coś właściwie zmieniał, ale widzicie, że wyglądają bardzo fajnie. Podobają mi się. Bardzo fajna zmiana, bo taka kosmetyczna, ale mimo wszystko coś. Co tu jeszcze jest ciekawego? Aha, bo patrzyłem tam na spoilery do 1.3.2 już wcześniej i widziałem, że w 1.3.1 została dodana opcja sortowania EQ, a w 1.3.2 dostaliśmy opcję sortowania itemów w skrzynkach, więc teraz nie musimy mieć po prostu syfu, nie musimy ręcznie układać, wchodzimy do skrzynek i mamy tutaj proponowane opcje segregowania rzeczy. Widzicie, że poustawiało mi właściwie nie tak jak chciałem, ale mimo wszystko bardzo dobra opcja, bardzo dobra zmiana, z pewnością będę korzystał, bo zaoszczędzi sporo czasu w magazynie, który zresztą Nie powinien aż tyle go pochłaniać. No i ogólnie bardzo pozytywna zmiana, podoba mi się. Co tu jeszcze wyczytałem, że NPC będą próbować unikać różnych takich niebezpiecznych stref, gdzie mogą po prostu spaść z daleka od domu, dlatego <laughs> ciekawe, jak to się będzie w praktyce sprawdzać. Z tych spoilerów, o których jeszcze mówiłem, to wcześniej była pokazana taka animacja wyrastania drzewek i były też tam właśnie takie liście specjalne pokazane, więc jeśli postawimy sobie pewnie gdzieś sadzonkę, to po jakimś czasie może nam właśnie wyrosnąć tym razem na naszych oczach. Nie musimy być poza ekranem, tylko teraz w naszym polu widzenia może drzewko wyrosnąć i jest dodana właśnie do tego specjalna animacja. No i coś jeszcze, coś jest tu takiego, co mnie niezmiernie cieszy. Jeśli oglądacie moją serię z TerraSite Survival, no to widzieliście, w jaki sposób działają pszczoły na ekspercie, a konkretnie te pszczoły, które wylatują z tych małych takich uli właśnie w dżungli. Dlatego ogólnie w tej aktualizacji zostały one osłabione. <laughs> Właściwie niezmiernie mnie to cieszy, bo to były takie przeklęte... O, Steampunker akurat przyszedł. Takie przeklęte dziady, że cieszę się, że coś takiego zostało zrobione, że ktoś to wziął pod uwagę. No i ogólnie teraz widziałem jeszcze tu, że Clinger Staff, którego niestety nie mamy, może być używany na platformach, nie musi być używany na blokach. Bloki tych chmur takich deszczowych mogą być do zrobienia, możemy po prostu stworzyć. No i jakieś też mało znaczące zmiany, chyba najważniejsze omówiłem. Co jeszcze mogę powiedzieć? W dzisiejszym odcinku będziemy bili Destroyera, bo mamy łuk Dedalusa. Ze strzałami jest trochę gorzej, ponieważ z tego co widziałem mamy tylko 20 Holy Arrow bez możliwości zdobycia, dlatego że na naszym świecie niestety nigdzie nie będą chciały się generować jednorożce. Chyba że tutaj bym spróbował, ale nie, w sumie nie wygenerują się chyba. I Pixie, a właśnie tego potrzebujemy do strzału. Więc wydaje mi się, że możemy spróbować z jesterkami. No to oczywiście też sobie weźmiemy. I jeszcze weźmiemy sobie Hellfire. Przejdę się teraz do piekła, zrobię wam cięcie, nazbieram sobie tam właśnie z dzbanuszków Hellfire Arrow i wydaje mi się, że możemy przystąpić do bicia Destroyera. Jeszcze zanim sobie to zrobię, może wezmę jakieś potki, tak do bicia. Heartreache będą kluczowe, bo jest dużo probów, które będą nam dawały free HP, więc czemu nie? Czy coś jeszcze? No chyba nie, no Sonar Potion. No powiedzmy. Co jeszcze by się przydało? Przydałoby się zrobić przywoływaczkę. Mam Soul of Night, mam Lit Bary i jeszcze były potrzebne Te kręgi albo to, co tutaj mamy, o to. No jest to przywoływaczka hardmode'owego bossa, więc nie musimy iść do altara, a już chciałem się tam wybierać powoli. Wystarczy, że zrobimy przy mitrilowym kowadle. No i mamy Mechanical Worm, możemy w sumie jeszcze drugą zrobić. Zrobimy drugą, niech będzie. No, jeszcze możemy Excalibur zrobić i takie inne rzeczy. Ale niestety tam nie starczy na wszystko. To na razie odpuszczę sobie. Dobra, to ja się przejdę po te strzały, no i widzimy się po cięciu. Patrzcie, kto tutaj jest ukryty. Nie no, nie chciałem go bić. No ale warto wspomnieć przy okazji, jak już się widzimy, że po pokonaniu dowolnego mechanicznego bossa w piekle pojawiają się nowe moby, w tym Lava Bat, którego właśnie teraz widzicie, i nowy rodzaj demona, który będzie w nas rzucał takimi, właściwie strzelał z takiej różdżki magicznej, <laughs> no ogólnie takimi trójzębami, coś w tym stylu. No ale dobra, skrzynka tu jest i czeka na to, aby mnie rozgromić, więc może stąd wyjdę i zawalczę sobie z nią. Jeszcze muszę kontrolować czas, żeby zacząć bicie wtedy, kiedy powinienem. Ale dobra, poradzę sobie. Właśnie mamy siódmą, dokładnie tyle strzał udało mi się złapać. Wydaje mi się, że wystarczy, chociaż wolałbym jeszcze przejść się na chwilę do domku i wykorzystać czas na przekucie tego. No niby może być, ale... Demonik, dobra, niech będzie demonik. Wezmę sobie i lecimy tam. Nie musimy zaczynać od początku nocy. Myślę, że czasu nam wystarczy. Gorzej z tym, że będziemy musieli naprawdę dobre uniki robić, bo Destroyer głową potrafi wywalić sporo HP. Jeszcze są proby, które mogą być dodatkowym obciążeniem. Mam nadzieję, że sobie poradzę. Trzymam kciuki za samego siebie, no ale dobra. Mechanical Worm. Leci. No jak widzicie, HP mu zlatuje nieźle, ale to dlatego, że to są Holy Arrow, a teraz będą gorsze. Więc będziemy musieli uważać niezwykle. Czemu ja mam Feather Falling Potion? Jeszcze mojego pirata przyzwę, będzie może bił te proby. O! Potek. O! Ale mi przed głową przeleciał. Dobra, ma 40 tysięcy. Musiałem go naprawdę szybko ubić, bo zaczyna się robić niebezpiecznie. I głowa leci. Dobra, dam radę, dam radę. 20 tysięcy.
Leci, leci, leci. 6000. 2000 i... ubity. Niby poszło łatwo, a mogliśmy bardzo łatwo umrzeć, dlatego... Cieszę się, że udało się za pierwszym razem. Mogło to wyglądać inaczej. No to otwieramy. I Soul of Might, dobra. Wydaje mi się, że możemy zawalczyć po raz drugi, ale pamiętamy o tym, że Holy Arrows naprawdę fajną rolę tutaj odegrały i że możemy naprawdę teraz sobie nie poradzić. Bo trochę przyfarciłem, dlatego że ubiłem ogólnie Destroyera, zanim wszystkie proby mnie zabiły. A jakbym przedłużał tę walkę, mogłoby to wyglądać w ogóle inaczej. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. No. Są Halloween bary, może za niedługo sobie jakąś zbroję zrobimy. Zobaczymy, czy nam wystarczy. Chyba nie. 12, 24, czyli będzie 36 i 18. No dobra, może wystarczy. Hops. Powinno wystarczyć. I weźmiemy sobie na wojownika jednak. Chociaż wystarczy nam na... Bo nie wystarczy nam na oba rodzaje. Ale wojownika na razie wolę, żeby mieć... Teraz mam 69, teraz będę miał 70 tylko, no dosyć mało. A to mi jeszcze daje szansę na unik. To może jednak <laughs> wezmę tytanową. Taki średni deal. No niestety, ta zbroja tytanowa jest mocniejsza, bo bonus set. Zawsze tak było, że adamantytowa też miała tam lepiej do statystyk. Ale dobra, będziemy bili w tytanowej jednak. Okej. Mechanical Worm. I drugi raz to samo, jedziemy. Tylko minimapa. O, tutaj jeszcze się zbagował. Kurde, mogłem go tu wcześniej bić. Więcej bym mu uklepał. A teraz widzicie, że ma 110 HP, bo Holy Arrow niestety nie mamy. Nie ma przy nas. Zobaczymy. Mam nadzieję, że pokonamy, ale szanse są małe. Bo wcześniej ledwo co dałem radę. Łops! Jeszcze mnie pacnęła głowa. Nie! Może jednak się uda? <laughs> Ale balansuje między życiem a śmiercią. Ma połowę HP, no ale co z tego? Co mam zrobić? Proby już idą. Jeszcze lasery mnie mogą wyrekcić. Ja nie mam tych lepszych strzał, niestety mam Hellfire teraz. Więc w ogóle mam małe szanse. Walka dla pizzu.
Jestem wewnątrz jego, więc lasery niestety mnie wyrekcą. Ale było to jedno ubicie, no. Musiałem sobie te lepsze strzały z Holy Arrowsami, to by poszło naprawdę bez problemu. Jak widzieliście, mieliśmy na początku tylko 20 strzał, a poszło naprawdę szybko. Jeszcze jesterki sporą rolę odegrały, ale niestety jesterki nie były tak mocne, mimo wszystko dawały radę. Hellfire może mają dużo damage'a, ale niestety nie przenikają, nie tworzą nic takiego podobnego, dlatego już poszło gorzej. Zastanawiam się w ogóle, czy opłaca się robić zbroję z Hallowed na Rangera. Na razie w zbroi dla wojownika jest mi ok, set bonus też jest w porządku. No i co, mamy kolejnego bossa odhaczonego. Ten odcinek może wydawać się krótki, ale jest 1.3.2, więc chciałbym go wrzucić jak najszybciej, żebyście coś o tej aktualizacji wiedzieli. No i wydaje mi się, że w następnym możemy już bez takiego wgłębiania się ubić sobie Skeletrona Prima, którego szczerze powiedziawszy bardzo, a to bardzo nie lubię. Jednakże są też pozytywne strony tego wszystkiego, dlatego że będziemy mogli zrobić Mega Sharka. No już 20 mamy. No, więc 29 mamy, 20 jest potrzebne. Wystarczy wszystkie te przedmioty zdobyć, więc być może będę na rekiny polował, <laughs> tak żeby zdobyć tego Mega Sharka, ale to już może poza nagraniem. W każdym razie mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jak widzicie, Destroyer ubity. No i komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Do zobaczenia, no i cześć.